Ram pam pam, witam was bardzo serdecznie. Niedziela, godzina dwunasta, odcinek pojawia się na kanale. Oczywiście osoby wspierające miały dostęp trochę wcześniej. Zaczynamy od ulepszania butów. Niestety przed chwilą spaliło na plus dziewięć i na plus osiem nie udało się ich wrócić, a więc plus siedem. Nie mam ulepszaczy, trudno. Lecimy jeszcze raz na plus osiem i tym razem efekt pozytywny podręcznikiem na plus dziewięć, ponieważ na tym serwerze jest masa eventów i naprawdę taki podręcznik nie trudno. Jednak podręcznik chyba się nie nadaje do ulepszania tak nisko levelowych przedmiotów. Wiele osób jeszcze pyta, czym jest serwer Ruby, a więc powtórzę, serwer Ruby jest to serwer stały, eventowy. To oznacza, że serwer będzie stał cały czas, nie ma ograniczonego czasu, tak jak bywało z chociażby Jarakinem, który był tylko na trzy miesiące. Serwer Ruby jest na stałe, jednakże jest tu masa eventów i dlatego przepustka na ten serwer kosztuje dwieście pięćdziesiąt S M-ów, co jest w przeliczeniu na złotówki pięćdziesiąt złotych. Budki jak paliło, tak pali, ale oczywiście teraz udało się, wbiły na plus osiem i próba na plus dziewięć. No niestety negatywna, podbijamy jeszcze raz do plus osiem. Jest. Możecie zaobserwować, ile bodzi łącznie poszło. Yy, tak od początku do końca, bo z tego co pamiętam było ich ponad sto, a teraz jak już widzicie jest ich o wiele mniej. Wiadomo, nagrywałem głównie tylko te próby na plus osiem i plus dziewięć, bo no, to najciekawiej się ogląda. Próba na plus dziewięć jest, w końcu się udało, a więc buciki są ulepszone. Teraz czas na naszyjnik. Ulepszyłem go tylko do plus osiem, bo ten jeden wiatr, już mówię, a mniejsza bodzie na pewno się jeszcze przydadzą, a więc jest plus osiem i tymczasowo takie zostawiam. Tutaj event Bossa Światów. Bardzo przyjazny event, jeżeli mam być szczery, można za darmo nafarmić sobie chociażby tygrysich monet. Tutaj pięćdziesiąt wpadło, a za tygrysie monety można całkiem dużo fajnych rzeczy kupić, ale też nie przesadzajmy, zmianki sześć siedem, bo no za nie na ogół kupuję, ale to no w przyszłym etapie serwera pokażę. I ze skrzynki poleciała nam skrzynia Razadora. Liczyłem, że poleci pas na potwory albo tytanka, jednakże ci się udało. No niestety stalka to nie dla mnie, gówno ulepszacz to też nie dla mnie i ostatnie otwarcie, no niestety Razadorek nie oddał. Na pewno pamiętacie topową trutę z poprzedniego odcinka, jeżeli nie, to zapraszam, zapoznajcie się z odcinkiem i fart nieziemski, bo samo z siebie dodało pięć metki. Normalnie to trzeba wydać tyle zmianek sześć siedem, a tutaj fart straszny, że od razu po prostu to siadło. No i biorę się za dodawanie kadeków. Tutaj K D śmierci niestety spalony i K D penetry także spalone. No to cóż, trzeba ją podbić. Na plus sześć próba. Niestety spalona, ale to mało istotne, bo najważniejsze po prostu są kadeki. Śmierci niestety ponownie spaliło i K D penetracji siadło. A więc zostało już tylko śmierci.
Tutaj zwój wojny miałem z jakiejś tam skrzynki, z czegoś z item shopa, no to po prostu wyciągnąłem, ulepszam na plus cztery i efekt jest pozytywny. Szukamy K D śmierci jeszcze szybko i wkładamy. Powiem wam, że z tą trutką jest taki problem, a mianowicie jest, może był, że białe perły były strasznie drogie i było ich strasznie mało na rynku, no bo to jeszcze są wcześniejsze w miarę etapy serwera. Nikt melejki nie bił, tym bardziej hydry, a więc po prostu to się na mieście nie pojawiało, ale było trzeba ją popróbować poulepszać. Za chwilę będzie próba na plus siedem, no i oczywiście jeszcze spróbujmy włożyć K D. Wiele osób uważa, że ten serwer jest pusty bądź martwy, no to jak sami możecie zaobserwować, z większością towaru nie ma żadnego problemu, a serwer jest martwy wtedy, kiedy nie ma potrzebnych rzeczy po prostu na rynku. Ja to tak pojmuję. Wiadomo, nie ma tu tłumów, to nie jest Turcja. K D niestety znowu spaliło. Próba na plus sześć, tym razem pomyślna i za chwilę pobawimy się i będzie pierwsza próba na siedem, ale wpierw oczywiście włożę K D. K D śmierci siadło, bajeczka i próba na plus siedem to najbardziej kosztowna, bo białe perły, tak jak mówiłem, są najdroższe i pozytywnie oddało, a więc wow, na osiem niestety spaliło. No i od tego momentu można powiedzieć, że już się zaczęła zabawa niefajna, bo naprawdę białe perły są mega drogie i na ten moment serwera było ich mało. Teraz już jest ich o wiele więcej. Zdesperowany stwierdziłem, że pokupuję małżę i postaram się wydropić białą perłę. Dobra.
No idź.
To lecisz, wariacie, druga próba.
Ale weź, za, weź zaczaruj.
Kurwa, nie mieści się.
Tak to jest, jak się bawisz. Dobra, lecisz. Włączyłem nagrywanie.
Kurwy biją.
Nie baw się, tak nigdy nie wchodzi. O panie.
O jest. Going down.
No trudno, no to pozbieramy i będą kolejne próby. Jeszcze się wyjeb. No i niestety skończyła się kasa na białe perły, a więc truta tymczasowo musi zostać na plus sześć. Jako że jest broń bohatera, nie jest to jakimś strasznym bólem, a tutaj w porównaniu damage'u z broni bohatera, jak sami widzicie, cztery, cztery dwieście, coś około tego wbijemy. Teraz załóżmy trutę. Oczywiście odpalmy jeszcze czarowane ostrze i pamiętajcie, że ta truta jest tylko plus sześć, jednakże ma też pięć metki wbite i cztery wchodzi, cztery dwieście, ale trzy osiemset, trzy dziewięćset, a więc no Jest bardzo porównywalna w zasadzie już na poziomie plus sześć, a ja pozdrawiam wszystkich moich wspierających, którzy właśnie wyświetlili się na ekranie. To, co lubicie najbardziej, czyli wydawanie pieniążków na item shop, też to sam najbardziej zawsze lubię oglądać. Niestety, no jest to droga zabawa, była promocja na szarfy, a więc biorę się, bawię i po prostu klikam. Jako że skończyło mi się miejsce w E Q, to musiałem wywalić kilka potek. Nawet nie wiedziałem, że tak jest, że nie da się szarf klikać, jak się nie ma miejsca w E Q. No ale ma to sens, bo tak by wypadły z E Q i mógłby ktoś sobie podnieść na przykład taką dziesiątkę. Ten początek ulepszania szarf, jak sami widzicie, udało się dwie wbić bez problemu. Trzecia także ładnie oddała, czwarta także oddała i piąta już zaczęło się robić nieciekawie, bo zaczęło palić i to tak naprawdę całkiem porządnie. Tak. Czemu ja tą kasę wydaję na tą grę? <laughs> Nie no, oczywiście, oczywiście, aby było ciekawie. I znowu spaliło. Kolejna próba także jest spalona i ostatnia, mogłoby się wydawać, że ostatnia, jednakże jeszcze na czwartej stronie troszkę tych szarf jest. Tutaj był straszny problem, jak sami widzieliście przed chwilą trzecią stronę ekwipunku. Cała zapełniona jest zmiankami szóstego, siódmego bonu, a nie mam przedmiotu, którego mógłbym nimi mieszać, no bo tej truty nie będę mieszał, jak ma już wbite pięć metki, a więc naprawdę miałem porządny problem z miejscem przez jakiś czas w ekwipunku. Całe szczęście w następnych odcinkach uda się to już ogarnąć i jak myślicie, że to już koniec szarf, to nie, jeszcze w item shopie kilka było. W ogóle z tymi szarfami byłem tak podzielony, że za pewną sumę S M ja je kupiłem i klikałem, a potem tyle samo kupił mój współgracz i on je klikał. Niestety nie ma nagranego materiału, gdy on je klikał, za to jest, e, nagrane, jak on podbija szarfę wyżej, czy pozytywnie, no to zobaczycie sami. No i bierzemy się. Dokupujemy jeszcze jedną szarfę, bo co szkodzi? Może wejdzie szczęśliwa piąteczka jeszcze raz. Bo głupio tak tylko jedną zostawić. Bardzo możliwe, że z rybaków jakąś szarfę w tym czasie miałem u dozorcy, ale nawet tego nie sprawdziłem po prostu. Kupiłem jedną szarfę i czy siądzie? Siadło. Elegancko, a więc kilka prób na dziesiątkę jest. I lecimy. Pierwsza próba. Pomyślna, super. Druga próba. A, było można się tego spodziewać. Jest.
Super, tutaj widz, bo to wszystko oczywiście na streamie się działo, zapraszam wszystkich na streama, jeżeli nie wiecie kiedy są, to oczywiście na Discordzie informuję, ale w każdym razie sprzedał mi taki patent, aby nie klikać komunikatu OK, że szarfa może być spalona. I jak sami widzicie, naprawdę o dziwo to zadziałało. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie przypadek, bądźmy szczerzy, nie jest to żaden magiczny sposób, ale nie klikałem tego komunikatu i naprawdę nie spaliło mi ani razu. No nawet już zaspoilerowałem, że wszystkie trzy szarfy udało mi się wbić. No nie, niestety nie, bo jedna to była piątka, a druga dziesiątka. I teraz mój współgracz klikał szarfy, wbił dwudziestkę. Dobra, włączyłem, lecisz. Dwudziestka. No i dawaj dwadzieścia pięć za pierwszym razem. Dupa. Eee. Jak na Polyphemosie. Do tego farta akurat nie masz tak samo jak ja. No ale git, no jest dwudziestka, nie? Tak jak liczyłem, tak jest. Pięknie odwalił. Szarfa jest, to czas wziąć się za ulepszanie Feniksa. Ogólnie wam powiem, odłamki energii były tak strasznie drogie, że sam je klikałem. Naprawdę cena odłamków energii była taka sama jak na Polyphemosie, czyli dwieście odłamków kosztowało po około pięć K K, co było chore na ten etap serwera i wolałem zaoszczędzić i sam po prostu je wyklikać. Jak sami widzicie, no Feniks nie jest przedmiotem, który jakoś mega łatwo wchodzi, ale no trzeba go wbić. Liczyłem oczywiście, że uda mi się go dobić do plus dziewięć. Jednak czy się udało, no to zobaczcie sami. Dajcie mi znać, czy takie klipy, gdzie przyspieszam oczywiście ulepszanie, ale pokazuję, jak to wchodzi, wam się podobają. Piszcie w komentarzach, czy coś takiego jest dla was ok. Bo jak sami widzicie, wygląda to tragicznie. Całe szczęście, blaski są tutaj co tydzień, a więc o Z B S-y nie ma co się martwić. I próba na plus osiem podręcznikiem Kowala pomyślna. Dobra, czaty, ja nie patrzę, a wy dajcie znać. Siadło? Ej. No trudno. Na sam koniec odcinka chciałem was bardzo serdecznie zaprosić na Discorda. Mamy tutaj dział pomocy czy dział handlu z najbardziej liczących się serwerów na globalu. Wbijajcie śmiało, link oczywiście w opisie.
I tyle. Ostatnią informacją jest taka, że założyłem TikToka. Jeżeli z niego korzystacie, to będzie mi bardzo miło, jeżeli wpadniecie i zostawicie obserwację. Klipy są tam głównie w zasadzie tylko z Metina, bo jest tylko jeden klip. A więc wpadajcie śmiało, trzymajcie się mordeczki, do zobaczenia. Pamiętajcie ocenić ten filmik i zostawić łapkę w górę. Cześć! Naura!